Na Filipinach kebab nie jest tak popularny jak w Polsce. Bardzo trudno spotkać, ale w turystycznych miejscach się zdarza. Sprawdźmy, jak wygląda ten. Tutaj mamy nazwę kebab, ale tak naprawdę najczęściej na Filipinach myślę, że nazywa się takie jedzenie shawarmą, jeśli dobrze wymawiam. I tak jest też tutaj. Około 23 zł kosztuje taka kanapka z wołowiną, z kurczakiem około 20 zł. Tak samo falafel i wrap z jajkiem. Angela znalazła też z tuńczykiem. Spicy tuna wrap. I to za niecałe 18 zł. No dobrze, więc zamawiamy spicy tuna wrap dla Angeli, a dla mnie chicken. Ciężkie? No to dobrze, to znaczy, że jest dużo w środku.
No.
Wodę z lodem mamy bezpłatnie.
Cheers.
Dobry? Yummy?
Dobre, yummy.
Mój z kurczakiem jest też dobry, naprawdę smaczny sos. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jest naprawdę niezły. Angeli też smakuje, chociaż mówi, że bardziej woli z tuńczykiem. Pierwszy raz jadłem kebaba z rybą, ale wrażenia mamy naprawdę pozytywne. Zarówno jeżeli chodzi o tego z kurczakiem, jak i z tuńczykiem.